Cześć, dzisiejszy film zaczynam jeszcze trochę przed świtem, a to dlatego, że szykuje się naprawdę mocna akcja. Biorę się w końcu za mój główny projekt rowerowy tego roku, czyli przejechanie 300 km w jeden dzień. Trasa, którą wybrałem, to przejazd z Krakowa do Warszawy, czyli na dobrą sprawę też coś, na co miałem ochotę już od dawna. Dzisiaj ładna, pogodna niedziela, więc myślę, że warunki do zrealizowania będą dość sprzyjające. Niebo, jak widać, w większości bezchmurne. Temperatury pokazywało w zależności od miejscowości 17 do 20 stopni. Wiatr niewielki, momentami ma być nawet sprzyjający, a dzięki temu, że jest niedziela, to na drogach też powinno być spokojniej. Na pewno nie będzie ciężarówek, a to już samo w sobie jest dość pomocne. Ależ mamy piękny poranek nad Wisłą. Cisza, spokój, mały ruch. No i muszę przyznać, że to mi pomaga w tym pierwszym etapie wycieczki, czyli w przejeździe przez Kraków. A tak się niestety składa, że muszę dzisiaj przejechać przez całe miasto. Niestety przejazd przez miasto wiąże się często z takimi rzeczami. Stoję na światłach, tracę czas, a tego czasu jednak nie mam dziś za wiele. Niby dzień długi, druga połowa maja, no ale trasa też do krótkich nie należy. Idealnie byłoby zrobić te 300 km w niecałe 15 godzin, czyli trzymać średnią 20 na godzinę brutto, no ale na długich wycieczkach to raczej tak nie działa. Przerwy, nieprzewidziane sytuacje, pobłądzenia, jakieś tam zwiedzanie, no więc realnie liczę bardziej 16-17. Na szczęście pociągi, o które opieram swój powrót do domu, jeżdżą dość często, więc tak na dobrą sprawę nie ma większego znaczenia, o której przyjadę do tej stolicy. Choć nie ukrywam, że fajnie byłoby dotrzeć jeszcze za dnia, bo wtedy bym może sobie parę rzeczy pooglądał. Myślę, że takie minimum to jest zobaczenie Pałacu Kultury, będącego jednym z symboli stolicy. No a przy okazji znajduje się blisko dworca, z którego będę wracał, więc naprawdę szkoda byłoby nie zahaczyć. Co do przewyższeń, no to tu mam akurat końcówkę jakiegoś lekkiego podjazdu, ale generalnie większych górek się na dzisiejszej wycieczce nie spodziewam. Co oczywiście nie zmienia faktu, że tych pionowych metrów na całej trasie trochę się nazbiera. Ale ile dokładnie, to niestety nie mam pojęcia. Gdy wytyczałem trasę używając strony Komoot, to tam wyszło 1600 metrów, no ale po przerzuceniu śladu do apki mapy CZ było już niecałe 1000. No więc co będzie, to będzie. Ja i tak jestem nastawiony, że dzisiaj się raczej trochę zmęczę. Wygląda na to, że Kraków za mną.
Więc pierwszy etap wycieczki uważam za zakończony z pełnym sukcesem. Nawet to sprawnie poszło. Ruch nie był jakiś wielki, tych czerwonych świateł też znośna ilość, więc wiele czasu się udało nie zmarnować. Za Krakowem chwila na drodze dużej, dwupasmowej, ale na szczęście o 5 rano ruch jest minimalny. No i jeśli chodzi o taką drogę, to to jest raczej wyjątek. Starałem się trasę wytyczyć tak, żeby unikać krajówek. Głównie będę jeździł po tak zwanych żółtych, czyli wojewódzkich. Wiadomo, że w tych późniejszych godzinach, w okolicach dużych miast, to tych aut będzie sporo, no ale robiąc taką trasę i nie chcąc się bawić w naprawdę nadkładanie sporych odległości, no to ruchu się i tak nie uniknie. Mamy słońce, więc teraz już będzie coraz cieplej. Zastanawiam się, na ile ciekawa będzie ta dzisiejsza trasa. Czy zobaczę coś ciekawego, czy będą jakieś fajne krajobrazy, czy może będzie to po prostu wyzwanie głównie sportowe. Tego nie wiem, aż tak dokładnie trasy nie analizowałem. No ale póki co na tych północno-wschodnich obrzeżach Krakowa to jest tak sobie, wioska za wioską, praktycznie bez przerwy. No i w sumie to jest też jeden z głównych powodów, dla którego rzadko w te okolice zaglądam. Ale z drugiej strony dzień jest długi, więc myślę, że może być jeszcze sporo pozytywnych zaskoczeń. Jeżdżę sobie po tych podkrakowskich wioskach, no i mam pagór za pagórem. Co chwilę jest góra-dół, więc tych przewyższeń to może być jednak więcej niż mniej. No ale z drugiej strony wiem, że najbardziej pofałdowane mam właśnie okolice Krakowa, województwo małopolskie, a później im dalej na północ, tym powinno się robić bardziej płasko. Myślę, że pora na pierwszą przerwę. Oczywiście na przystanku. Przejechane 48 km prawie. No idzie całkiem nieźle. No więc prawie 1/6 trasy za mną. No i co mogę o tej pierwszej części powiedzieć? To, że była taka sobie, nie oszukujmy się. Było średnio. Teren zabudowany, duże ulice, mało fajnych widoków, ale teraz już odbiłem na północ, opuszczam te gęściej zabudowane tereny, no więc liczę, że zacznie się fajniejsza część wycieczki. Trochę kalorii uzupełniłem, mogę jechać dalej. W sumie to mam takie założenie, żeby na każdą godzinę jazdy robić mniej więcej 5 minut przerwy, żeby coś zjeść, odpocząć sobie, może uzupełnić wodę w bidonach. Na starcie co prawda złamałem tą regułę, jechałem dobre 2,5 godziny bez przerwy, no ale to dlatego, że w domu przed startem jadłem obfite śniadanie, więc czułem się najedzony i nie było potrzeby dalej tego jedzenia w siebie wmuszać. Jak mi się dzisiaj uda do tej Warszawy dotrzeć, to to będzie oczywiście rekord dystansu, pierwsze 300 km.
Dla mnie osobiście 300 to już zahacza o ultrakolarstwo. Choć nie wiem, czy to jest oficjalna granica. Myślę, że każdy może mieć ją na innym poziomie. Mój dotychczasowy rekord wynosi 253, 254, jakoś tak. To była wycieczka z Krakowa do Łodzi, zrobiona już dobrych parę lat temu. No i do tej 300 to ja się przymierzam już od naprawdę dawna, ale jakoś tak nie mogłem się zebrać, nie mogłem się odważyć. Wydaje mi się to naprawdę sporą wyrypą. No ale z drugiej strony kiedyś trzeba. Zresztą jak ktoś śledzi filmy rowerowe na tym kanale, to pewnie zauważył, że ja o tym dystansie 300 od jakiegoś czasu wspominam, ale dość odkładania. Ja myślę, że jestem gotowy. Pogoda sprzyja, więc robię to dziś, próbuję, a co wyjdzie, to się okaże. Jeśli chodzi o przygotowania, to myślę, że dość solidnie przepracowałem ostatnie pół roku. Wiele z tych miesięcy zamykałem z wynikiem ponad 1000 przejechanych kilometrów. Myślę, że z 20 razy przebijałem 100 kilometrów, parę razy 150. Raz mi się udało nawet przejechać 220. Co prawda po płaskim, ale dla równowagi mogę powiedzieć, że to było w warunkach śnieżnej zimy, więc załóżmy, że się równoważy. Tam też łatwo nie było. No i po tamtej dwusetce czułem się dość dobrze. Pamiętam, iż wspominałem nawet, że mógłbym jeszcze jechać dalej. No więc jeśli nie przytrafi się nic niespodziewanego, jeśli rower nie zawiedzie, no to myślę, że jest spora szansa, że do tej Warszawy dzisiaj dotrę i spełnię to, co by nie było, jedno z moich większych rowerowych marzeń. W końcu mi się zaczyna okolica podobać. Mniej zabudowań, więcej przestrzeni. Brakuje jeszcze jakichś fajnych lasów, ale chyba tam bardziej na północy też się pojawią. No w każdym razie w końcu wyjechałem z tej mocno zurbanizowanej okolicy Krakowa i to naprawdę sprawia mi teraz sporo radości. Podjechałem na jakiś pagór, ale jak tak patrzę do przodu, to widzę, że jeszcze sporo innych wzniesień przede mną, więc zanim się zrobi bardziej płasko, to jeszcze pewnie dobre parę godzin, ale to oczywiście żaden problem. Ja podjazdy lubię, a co więcej, z podjazdami przeważnie wiążą się fajne zjazdy, gdzie można odpocząć. Koniec bocznych dróg. Wracam na wojewódzkie, czyli jak to nazwałem je wcześniej, żółte. No i tymi wojewódzkimi to ja sobie jeszcze dzisiaj sporo pojeżdżę. Kojarzę z mapy, że doprowadzą mnie niemal pod samą Warszawę, do miejscowości Piaseczno, położonej na południowych granicach stolicy. Póki co na trasie takie miejscowości W większości nawet nie znam, nigdy tam nie byłem, więc będzie dzisiaj sporo okazji, żeby odkryć nowy kawałek Polski. Co fajne, to że póki co drogi są naprawdę niezłej jakości. Albo bardzo dobre, albo dobre. Nawet te boczne były całkiem spoko, więc to na plus. Nie muszę zwalniać i tracić energii na jakieś wertepy. Najgorzej to szczerze mówiąc było na ścieżkach rowerowych w Krakowie. Oczywiście nie było źle. Infrastruktura w tym mieście jest całkiem okej. Na pewno się poprawia z roku na rok. No ale mimo wszystko niektóre chodniki, kostki brukowe, jakieś tam najazdy na krawężniki, to wszystko spowalnia i utrudnia jazdę. Inna fajna rzecz to, że te drogi są póki co dość puste. Fakt, nie ma jeszcze nawet 8 rano i to się pewnie później zmieni, ale póki co jest spokój, więc korzystam, no bo jak wiadomo, każdy kilometr pokonany w spokoju to kilometr przyjemny. Przyjemnie jeździ się też w takim otoczeniu. No śmiało mogę przyznać, że w końcu zrobiło się ładnie dookoła. W ogóle to jak ktoś oglądał już trochę więcej filmów na tym kanale, to pewnie zna moje upodobanie do otwartych przestrzeni, do pustki, do terenów niezabudowanych, do spokoju, dzikiej przyrody. To są miejsca, których ja szukam, w które uwielbiam się zapuszczać. Oczywiście dzisiaj cel jest inny, wiadomo, ale marzy mi się kiedyś taka wyprawa, gdzie na przykład przez 500 kilometrów mam na trasie tylko parę niewielkich miejscowości, a pomiędzy nimi praktycznie brak jakichś śladów ludzkiej działalności. Oczywiście w Polsce o taką trasę będzie ciężko, ale kto wie, może kiedyś za granicą uda się taki projekt zrealizować. Swoją drogą tutaj teren mam bardzo fajny. Chyba w końcu po paru godzinach jazdy dotarłem do jakiegoś większego lasu. A jakbym się tak zastanowił, czemu mnie ciągnie właśnie do takich odludzi, no to myślę, że szukam przeciwieństwa terenów, w których żyję na co dzień. No bo jednak wychowałem się w Małopolsce, potem mieszkałem trochę na Śląsku, również przez chwilę w Warszawie. Później znów wróciłem do Małopolski, mieszkam w Krakowie. Z jednej strony lubię życie w mieście, nie chciałbym tego zamienić na nic innego, no ale jeśli chodzi o odpoczywanie, to jednak ciągnie mnie do natury, a im ona jest dziksza, tym lepiej. W ramach ciekawostki wam powiem, że przed chwilą mnie policja zatrzymała. Drugi raz w życiu na rowerze, ale tak jak za pierwszym razem, teraz też chodziło tylko o kontrolę trzeźwości, więc 2-3 minuty stracone i można jechać dalej. Kawałek dalej mam kolejny fajny odcinek w lesie, czyli jak już doskonale wiecie, jeden z moich ulubionych typów krajobrazu. W sumie to ja bym mógł jechać tą całą 300-kilometrową trasę przez las i nie ma mowy, żebym narzekał na krajobraz. Tak w ogóle to od pewnego czasu mam dość płasko, więc chyba faktycznie Małopolskiej i te południowo-świętokrzyskie pagórki za mną. Teraz poziom trudności wycieczki wyraźnie spadł. Póki co wrażenia z jazdy świetne, forma dobra, morale wysokie. Tylko nie do końca się sprawdzają te prognozy co do wiatru, bo według prognoz to miał mi lekko pomagać, a niestety tego nie robi. Co zresztą pewnie na nagraniu słychać, bo szumi dookoła dość sporo. Okej, moi drodzy, przerwa przystankowa, numer bodajże 4. No i mogę się pochwalić, że mam za sobą już 109 km zrobionych z nie najgorszą średnią. Jakbym tak trzymał do końca, to byłbym naprawdę zadowolony. Ta setka naprawdę prosta. Życzyłbym sobie, żeby kolejna była równie fajna. Ostatnia wiem, że będzie ciężka, ale kto by się tym teraz przejmował. Ja sobie tu z 5-10 minut odpocznę, coś zjem. No i pościągam trochę rzeczy, bo jednak ciepło się robi. Dochodzi 10, więc już wcale nie jest tak rano, a ruch tutaj dalej minimalny. Jeżdżę jednymi z głównych dróg w okolicy, a tutaj auto raz na minutę, czasem nawet rzadziej. Swoją drogą nawigację mam tu banalną. Skoczyłem jakiś czas temu na drogę 728, no i ona mi się będzie ciągnąć jakieś dobre 120-140 km, więc niemal zero myślenia, zero sprawdzania nawigacji. Wystarczy tylko patrzeć na znaki i jechać do przodu. Tu mamy nawet jakiś rezerwat, więc jest szansa na kolejny fajny, może zalesiony odcinek. No, las jak las, na pierwszy rzut oka nie różniący się wiele od setki innych, ale i tak jedzie się bardzo fajnie. Niestety nie było tego lasu za wiele, zanim znów zaczął dominować teren zabudowany. No i okazało się, że za szybko się pożegnałem z pagórkami. One tutaj wciąż są, więc myślę, że jednak realna wartość przewyższeń będzie bliższa temu, co było na aplikacji Komoot niż na mapy CZ. A więc raczej 1600 plus niż mniej niż 1000. No, zobaczcie, podjechałem jeden pagórek, zaraz będzie lekko w dół, a za nim kolejna hopka. Żadna nie jest duża, po kilka, może kilkanaście metrów, no ale jednak się zsumuje ładnie. Oho, mam coś, na co miałem nadzieję, że nie trafię, czyli średniej jakości ścieżka rowerowa, która zamiast pomagać, to zaburza płynność jazdy. Ale cóż, mam nadzieję, że nie będzie się długo ciągnąć. Generalnie to jestem już gdzieś na wysokości Kielc, 130 km za mną, więc myślę, że za godzinę będzie połowa trasy. O, ale ta ścieżka kawałek dalej to już całkiem przyjemna. Jest spójna, z fajnymi najazdami, więc jedzie się tu całkiem nieźle i nie mam nic przeciwko temu, żeby się jeszcze trochę ciągnęła. Mija parę kolejnych kilometrów. Ja wciąż mam tą samą ścieżkę rowerową i to w dodatku w bardzo fajnym leśnym otoczeniu.
Więc myślę, że pod kątem infrastruktury rowerowej to ten odcinek zaskoczył zdecydowanie na plus. A co mnie trochę dziwi, to że zupełnie nikt z tej infrastruktury nie korzysta. Jadę już chyba kilkanaście kilometrów tą ścieżką, a nie widziałem, żeby tu ktoś biegał, jeździł na rowerze, chodził, nawet z psem nikt nie spacerował. Chyba gdzieś ludzie siedzą pochowani w domach. A szkoda, bo naprawdę piękna pogoda dzisiaj. Tych znaków pomarańczowych chyba nie muszę jakoś szczególnie przedstawiać. To jest Green Velo, najdłuższy polski szlak. Jakiś czas temu wrzucałem na kanał film z pokonania odcinka Przemyśl-Rzeszów, ale jak dobrze wiecie, to był tylko fragment. Cały szlak jest o wiele dłuższy i zaczyna się w miejscowości Końskie, do której tak się składa, że mam jakieś 15 km, więc istnieje szansa, że najbliższa piętnastka będzie właśnie po trasie Green Velo. Kto wie, czy nie będzie to kolejny bardzo ładny odcinek Green Velo, no bo od paru kilometrów otoczenie mam naprawdę świetne. Nawet powiem wam, że inni rowerzyści się pojawili. Minąłem przed chwilą dwie osoby, więc odkąd dołączyłem do szlaku, no to pojawili się i turyści. A w ogóle to wow! Niezła okolica. A nawet sobie zjadę na chwilę. Co mi szkodzi tą minutę poświęcić. Swoją drogą 150 km już przejechane, więc mogę zaczynać drugą część trasy. Pierwsza była zgodnie z oczekiwaniami bezproblemowa, choć przyznam, że trochę mnie zaskoczyła ilość przewyższeń. Naprawdę sporo ich było, a jak myślałem, że już się zaczyna robić płasko, no to niestety tylko na chwilę, a potem znowu pagórek za pagórkiem i tak w kółko. A co do drugiej części trasy, no to kolejne 50 km, czyli do 200, powinno być jeszcze całkiem spoko, no a potem to już coraz bardziej nieznane terytorium, więc sam jestem ciekawy, co się będzie działo. Ścieżka z kostki, a do tego co chwilę dół, góra, dół, góra. I tak co parę metrów. Pożegnałem się z Green Velo, szlak skręcił gdzieś tutaj na bok. Ja jadę dalej prosto, więc dzisiaj niestety nie dojadę do początku szlaku, ale trudno, nie taki był cel. Ja chcę po prostu dotrzeć do Warszawy bez przeznaczania czasu na inne atrakcje, bo niby w końcówce maja dzień jest długi, no ale jak na tak długą trasę, to i tak starczy go na styk. Nie no, weźcie mnie z tej ścieżki w końcu, to jest dramat. Ale dobra wiadomość taka, że drogowskazy na Warszawę się pojawiły. Stolica coraz bliżej, choć pewnie mam do niej jeszcze 7, 8, 9 godzin, w zależności od tego, jak bardzo będę tracił siły w końcówce. Gdy w końcu, po wielu kilometrach męczarni na kostce pojawiła się normalna, asfaltowa ścieżka rowerowa, to ciągnęła się ona przez 150 metrów i tu się skończyła. Tu niestety mogę mieć większy ruch, no ale na dobrą sprawę to liczyłem się z tym i tak jest bardzo dobrze. Z takich rzeczy, które mnie dzisiaj jeszcze pozytywnie zaskakują, to że w sumie tyłek od siodełka nie boli. Mam już za sobą dobre 180 km, a jedzie się całkiem okej. Nawet mi się nie chce wiercić na tym siodle jakoś mocno. Myślę, że tutaj sporo pomogła niedawna wyprawa nad Balaton. Tam robiliśmy przez 7 dni z rzędu po ponad 100 km. Zobaczcie, co mamy. Województwo mazowieckie, czyli już to na dzisiaj docelowe. Niestety na drodze nie było żadnych innych tabliczek, więc przez Świętokrzyskie przejechałem, nie będąc o tym zupełnie poinformowany. No ale trudno, w sumie nie ma to dla mnie większego znaczenia. Tak tylko chciałem teraz pokazać, że stolica coraz bliżej. W sumie to do tego województwa jeszcze z Krakowa nie dotarłem. Te południowe mam odwiedzone, łódzkie, świętokrzyskie też byłem, ale mazowieckie to jest nowość. Muszę przyznać, że póki co tereny Mazowsza całkiem fajne. Dobra droga, ładne krajobrazy. A tu kolejna ciekawostka. W Mazowieckim byłem tylko na chwilę, a teraz przejeżdżam do Łódzkiego. A przynajmniej na jakiś czas, bo przecież na pewno jeszcze do Mazowieckiego wrócę. A tutaj zobaczcie, na jakie fajne ruiny zamku trafiłem. Tamte ruiny zamku były w miejscowości Drzewica, a ja w tym miejscu opuszczam województwo łódzkie i wjeżdżam do Mazowieckiego. No i tak na marginesie muszę powiedzieć, że od razu jakość dróg poszła w górę. Kawałek za granicą, robię chwilę przerwy. Muszę coś zjeść. A poza tym chcę się pochwalić, że przekroczyłem 200. Do Warszawy zostało, myślę, że równe 100, bo jak patrzyłem na mapę, to właśnie coś w okolicy 303 km mi wychodziło. No i mam nadzieję, że nie będzie to bardzo ciężkie 100. Nie wiem, gdzie jestem, ale mają tu naprawdę niezły kościół, czy tam nawet katedrę. Chyba się w końcu doczekałem korzystnego wiatru. Czuję, że wieje mi albo z boku, albo w plecy, więc tutaj jest szansa, że na tych ostatnich 100 kilometrach będę miał lekką pomoc. Wiele razy od różnych ludzi słyszałem opinię, że Mazowsze jest płaskie. I teraz się zastanawiam, którą część mają na myśli, bo chyba nie do końca tą, po której jadę. Tu mam właśnie piękny przykład płaskiego Mazowsza. Jest tak płasko, że aż musiałem z tyłu na najmniejszą zębatkę zrzucić. Miałem przed chwilą krótką przerwę, sprawdziłem dystans, no i wychodzi na to, że mam za sobą 234 km. To jest wartość, którą do tej pory przebiłem tylko raz. Przy okazji tej wycieczki do Łodzi o długości 254. Mnóstwo sadów w tej okolicy. Po jednej, po drugiej stronie. W sumie nie wiedziałem, że będzie tu tego aż tyle, więc zawsze to fajnie coś nowego zobaczyć i się dowiedzieć. O, ale tutaj to już jest ruch naprawdę spory.
I obawiam się, że może taki być aż do stolicy, choć tam pewnie uda mi się znaleźć jakieś ścieżki rowerowe. Mam nawet zaplanowaną trasę po takich. Przed chwilą byłem w miejscowości Grójec i ona była na tyle ważna, że tam się rozstałem z drogą 728, która mi towarzyszyła przez ostatnie pewnie 120-140 km, więc naprawdę sporo. Teraz jestem na innej wojewódzkiej. Zbliżam się powoli do Warszawy, ale tu już muszę mocniej uważać, bo nawigacja będzie się robić coraz bardziej skomplikowana. Do samej Warszawy będę chciał wjechać od południa przez miejscowość Piaseczno. Nie wiem, czy to jest dobry wybór, ale opierając się tylko na mapie, nie znalazłem niczego lepszego. Za mną w tym momencie 258 km. To jest już życiówka, którą poprawiam właściwie z każdym metrem. No i to jest nowe terytorium, na którym nie do końca wiem, czego się spodziewać, choć ku mojemu własnemu zaskoczeniu wciąż czuję się całkiem nieźle. Nie pamiętam, żebym się kiedykolwiek czuł aż tak dobrze za dwusetką, no ale to tylko się cieszyć. Znaczy, że przygotowanie do wycieczki jednak jest solidnie zrobione. Odkąd zjechałem z tej drogi 728, to się zrobiło spokojniej, więc może wjazd do Warszawy nie będzie aż taki ruchliwy. No tyle, że coś za coś, bo tutaj jakość dróg jest niestety dużo gorsza. Tu muszę uczciwie przyznać dwie rzeczy. Pierwsze to, że nie ma już jakichś bardziej zauważalnych podjazdów, a dwa, wiatr w końcu bardziej pomaga niż przeszkadza, więc wydaje mi się, że warunki na końcówce trasy będą całkiem fajne. Przed Piasecznem mam jeszcze trochę fajnych lasów, ale obawiam się, że to już ostatnie, zanim wjadę w taki naprawdę mocno zabudowany teren. Jestem w Piasecznie, przed chwilą wjechałem do miejscowości. No i myślę, że mogę pochwalić Piaseczno za w końcu normalne ścieżki rowerowe, a nie takie z kostki brukowej, jakie miałem w poprzednich miejscowościach. Mniej niż 20 km do mety, ale tutaj pewnie trochę zwolnię, bo ruch jest gęstszy, sieć ulic tak samo, więc będą trudności nawigacyjne przy wjeździe do tej Warszawy. Złapałem ścieżkę rowerową, która mnie wyprowadzi z Piaseczna i jeśli dobrze wytyczyłem trasę, to po ścieżkach rowerowych dam radę już dojechać aż pod Pałac Kultury. Zobaczcie, co to jest. Warszawa, więc jeszcze parę metrów i oficjalnie jestem w stolicy. Choć oczywiście to jeszcze nie koniec wycieczki. Do centrum, pod Pałac Kultury, a przy okazji też w okolice dworca kolejowego. Mam jeszcze około 15 km. Póki co jedzie się fajnie, te ścieżki naprawdę wysokiej jakości. No tyle, że niestety światła czasem przytrzymają. No przyznam, że warto było trochę posiedzieć nad mapą i wytyczyć dobrze trasę przejazdu przez Warszawę, bo jakby nie te ścieżki, To jazdy tymi trzypasmówkami w dużym ruchu sobie niestety nie wyobrażam. Zaczynają się gdzieś tam z przodu wieżowce pojawiać. Widzę centrum. Jest tam nawet Pałac Kultury, więc już naprawdę niedaleko. No przyznam, że tu już czuć klimat centrum miasta, a pod sam pałac to dosłownie parę pojedynczych kilometrów zostało. O wow! Jest pałac. No to cel właściwie osiągnięty. Tyle, że potrzebuję jeszcze jakieś fajne miejsce na zdjęcia. Nie tylko pałac tu warty uwagi. Tych wieżowców jest naprawdę cała masa. W tym momencie 304 km za mną, więc cel sportowy też jak najbardziej osiągnięty. Zaraz może jeszcze znajdę jakieś spokojne miejsce na końcową pogadankę. Tu mam w sumie fajną leżankę. Obok widok na pałac. Więc ja sobie tu jeszcze chwilę poleżę. Niedługo się zbieram na dworzec. Fajnie, że się udało. Jest nowa życiówka. Jest zrealizowany główny rowerowy projekt tego roku. No jak mam być szczery, to myślałem, że to będzie jeden z trudniejszych projektów. A okazało się, że było całkiem spoko i pewnie jeszcze kolejne 50, a może nawet 100 km mógłbym dalej przejechać. No ale to tylko świadczy o tym, że przygotowanie było dobre, plan był spoko, realizacja też bezbłędna, no więc tylko się cieszyć i oby tak dalej. A ja się dzisiaj już z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Cześć.